Dobrze. Teraz już naprawdę to zrobię. Teraz naprawdę to zrobię. Teraz naprawdę?
Katran Abisyjski. Co takiego?
Nie.
Witaj, Chazi.
Nazywa się Cassandra, Klara, Anastazja, Serafina, Renata, Marii. Wiesz, że zdrobnień nie znosi. Dobrze, a widziałaś to?
Twoje grzanki. Prosiłam obsługę, żeby je przynieśli.
Nie przynieśli.
Rozeszły się po świecie zdane tylko na siebie. Ależ rozejrzyj się, Eden. Spójrz na choinkę. Dzisiaj jest choinka. Chcieliśmy uczcić to razem, zanim nie będzie choinki.
Wyrzuć choinkę. Co takiego?
To oburzające!
Ale Eden!
Nie.
Posłuchaj, Eden, nie możesz tak.
Ciocia Marii powtarzała.
ときめかないものを手放すときは、心を込めて送り出しましょう。
Mam zamiar wyrzucić coś z teatru. Jeśli zależy wam na choince, wyrzucę kogoś innego.
Ale Eden, my musimy zostać. Mamy wiele talentu. Możemy obracać się w lewo. Możemy obracać się w prawo. Możemy obracać się wokół osi zewnętrznej. Możemy obracać się wokół własnego przekroju.
Dobrze, a ty?
Eden, proszę.
Powinieneś błagać.
Eden, błagam.
Powinieneś się rozciągać.
Eden.
Powinieneś ćwiczyć wokalizy. No dobrze, to kogo mam wyrzucić?
Wyrzuć Katrin, błagam.
Katrin.
Eden, nie możesz mnie wyrzucić. Przecież moim obowiązkiem jest projektowanie kostiumów i prowokowanie konfliktów i projektowanie kompleksów na wszystkich w teatrze i próbowanie kotletów i podziwianie kominów. <laughs> Zajebisty komin i poniewieranie Fredrika i chłostanie go mokrą ścierą. <laughs> Także nie możesz mnie wyrzucić, ale możesz wyrzucić Morisa.
O nie, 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 c'est impossible!
Doprawdy?
Eden, chcesz, żebym wykonał salto? Oczywiście z rozkoszą! A!
Wow.
Chcesz, żebym wykonał Frediego? Oczywiście z rozkoszą! A!
Tak.
Chcesz, żebym żonglował parata i Katrin?
Jak to woda jest.
Oczywiście z rozkoszą!
Morris, wypierdalasz.
ありがとうございました。
Tak.
Ojejciu, ale fajosko!
Tak!
Co takiego?
Napadało.
No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę.
Jak ja nienawidzę świąt!
Kurwa!